Zostań w domu z przyjaciółmi.
Niespodzianka, postradałaś zmysły?
Przyjaciele mają tysiące niesamowitych pomysłów na zabawę. Wchodzisz do gry?
Mamy remis. Już po was. Jestem w tym świetna. Zagrajmy o więcej.
Przyjaciele, dwa odcinki jeden po drugim. Od wtorku do piątku od 18 w siódemce.
Nadszedł czas.
Na wspaniałą wielkanocną ucztę filmową w siódemce.
Dla mnie to oczywiste.
Jak to mówią, co noc Wielkanoc.
W sobotę Piraci z Karaibów na krańcu świata.
Jesteś szalony. Tylko dlatego to wypali.
W świąteczną niedzielę Harry Potter i Książę Półkrwi.
Potter! Co?
Piraci z Karaibów na nieznanych wodach.
Nie cel jest ważny, lecz podróż.
W świąteczny poniedziałek Karol, człowiek, który został papieżem. Kot w butach.
Kto ze mną zadrze, umarł w butach.
Ladies. Wielkanocna uczta filmowa w siódemce.
Chyba sobie jaja robisz.